Myślę, że to jest bardzo, bardzo indywidualna sprawa, tak jak karmienie piersią i zmuszanie kogoś albo, nie wiem, naciskanie, że ma zostać matką, albo że ma karmić, albo że nie ma karmić, albo że nie ma zostać matką, jest bez sensu i nie chciałabym, żeby ktokolwiek mówił mi, co ja mam robić i jak ja mam, czy ja mam, znaczy, żeby ktoś za mnie decydował, czy ja mam być matką, czy nie. I widzę, że jest dużo głosów krytycznych, dużo ludzi się buntuje, więc nie wiem, czy ona jednak odnosi efekt taki, jaki miała odnosić, więc trudno mi jest powiedzieć, bo zobaczymy za chwilę, bo na razie ona jest krótko, ta kampania, więc czy to będzie jakoś, będziemy w stanie w jakikolwiek sposób to zmierzyć, też nie jestem pewna, czy to jest mierzalne w jakikolwiek sposób. Ja zaczęłam pracować, jak miałam 17 lat, więc dla mnie to była zupełnie przemyślana decyzja. Marzyłam o tym, żeby mieć rodzinę, żeby mieć dziecko i po prostu wiedziałam, że ja jestem na to gotowa, ale nie było żadnych nacisków i też wiem, że jestem taką osobą, jeżeli ktoś by mnie naciskał, zmuszał do czegokolwiek, to ja stawałabym okoniem i na pewno bym robiła na odwrót, więc no myślę, że są zbyt delikatne sprawy. Można promować macierzyństwo, ale takie zmuszanie kogoś to nie jest fajne.